Hej, tu Dalmar, witam serdecznie w Hearthstonie. Jestem w lidze w randze siedemnastej. Idzie mi coraz lepiej. Idzie mi też również coraz lepiej wymyślanie kolejnych super talii dla Paladyna, bo cały czas gram tylko i wyłącznie tą klasą. No i co, rozegram sobie trzy pojedynki, mając nadzieję na awans do wyższej klasy. Tym razem dla odmiany od nudzenia, jakie z reguły prezentuję, czyli stylu maksymalnie defensywnego, pokażę wam Paladyna w wersji ofensywnej.
Uther kontra Rexar! Niech rozpoczną się łowy.
Mhm.
Będę walczyć z honorem.
To mi na pewno nie jest potrzebne. I mam dużo tanich kart za dwa, więc sobie też... O, same czary przyszły. Więc sobie za smoka też podziękuję.
Dobrze cię widzieć.
Ogólnie nie jest źle.
Witaj, podróżniku.
Mhm. Ponieważ jest na ręce miecz, który przy odrobinie szczęścia pozwoli mi zapanować nad sytuacją na stole, jaka się w tej chwili zrobiła. Tym bardziej, że mój przeciwnik nic w drugiej rundzie za dwa nie użył.
Za sprawiedliwość.
Więc nie powinno być tak źle. Aczkolwiek już osiem punktów życia mi zjechał. <laughs> Jakie komba na ręce. Tropienie. Szuka szlamu pewnie. Straszna bieda. U mnie zresztą też.
Czekam na rozkazy.
Ale chociaż za to pojawił się jakiś stronnik. Misiek. Misiek schodzi. Albo i nie. Hmm, to tak. Tak, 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 tak.
Czekam na rozkazy.
Mój przeciwnik zużył dwie karty w poprzedniej rundzie, więc liczę na to, że <clears throat> ja zużyłem tak czy inaczej jedną, jestem do przodu. Hmm. Więc warto było użyć tego pięknego czaru zaklęcia.
Sekret. Cóż to za sekret?
Do walki!
Nic, co by mnie nie niepokoiło. Przywróćmy sobie sześć punktów z życia, żeby tu wyglądać lepiej. I przyzwijmy jeszcze jednego piechura.
Czekam na rozkazy.
I tam są węże. Pułapka z wężami, jak nie mam. Więc my może zróbmy sobie w ten sposób. Okej. Żołnierz.
Czekam na rozkazy.
To ja spuściłem.
Ała, ała. Hmm, hmm, hmm. Zastanówmy się. Zmienię, mam, brakuje mi do tego komba jednego many.
Tak sobie myślę.
Co tu zrobić? Mogę się uleczyć. Nie. Sio.
Do walki!
Użycie tej mocy bohatera. Zniszcz wszystkie wrogie sekrety, dobierz kartę. Co znaczy, że chłopak nie bardzo ma w czym grać. To dobrze. Bo ja w końcu mam szansę się
Do walki!
Sprawiedliwość.
podleczyć. Dobrze. Snajperstwo nie jest takie złe.
No miał farta.
Do walki!
Dobrze. Eee, to teraz, żeby było ok, to tak. Tak. Błąd.
Czekam na rozkazy. Za sprawiedliwość.
Podleczymy się trochę. No też tak umiem. A może inaczej.
Szkoda czasu, lecimy. Za sprawiedliwość. Do walki!
Całkiem fajne zagranie. Nieprawdaż? Harakiri? Hmm?
Dobre zagranie.
Tak, wiem. Dziękuję.
Dobra walka.
Seria zwycięstw, dodatkowa gwiazdka, kasa za zwycięstwo, za questa. Hmm. Piękna kumulacja. To co, gramy dalej.
Uther Światłodzierżca kontra Rexar!
Niech rozpoczną się łowy.
Będę walczyć z honorem.
Znowuż polowanie na łowców. Oj. Dzień dobry.
Dobrze cię widzieć.
Ręka startowa na wypasie. Dwie karty za sześć. Czar za cztery. Dobrze, że motylek jest.
Dobre zagranie.
Ach, Maru. W pierwszej rundzie już dobre zagranie. Czym ty mnie zaskoczysz?
Murlokiem z szarżą. <laughs>
Dobre zagranie.
Dobra.
Dobre zagranie. Czekam na rozkazy.
Co tam dalej? No niesamowite.
Dobre zagranie.
Zaraz, zaraz go wyciszę, bo mnie irytować zaczyna.
Do walki!
Zresztą jak ktoś ma w, w imieniu numer seryjny, to czego się spodziewać.
Za sprawiedliwość.
Dobre zagranie.
Czas przejąć inicjatywę. Jest mute, jest mute, dobra. Hmm. To tak. Hmm. Tak, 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 tak. Dobierz kartę.
Za sprawiedliwość.
Co tam dalej, panie łowco?
Tak sobie myślę.
Sekret. Dobrał kartę. Użył Hero Power. To na początek. A O E, dobrze. Skoro tak.
Na północną grań! Zwycięstwo albo śmierć!
Tego się właśnie obawiałem. Dobra. Podleczmy się. Sekret. Zmień zdrowie stronnika na jeden. Czyli jak zaatakuje, to mnie nie ma, jak rozumiem. Co i tak musi nastąpić. O proszę, nie wiedziałem, że jest taki numer. Mmm, to było niezłe. Hmm, hmm. Ale ja dalej żyję dzięki temu. To, żeby ci się w głowie nie poprzewracało,
Lubisz igrać z ogniem?
potrzebuję pilnie leczenia.
Sprawiedliwość.
No i teraz pytanie, co zrobić?
Tak sobie myślę.
Zaatakujemy najsłabszym przeciwnikiem. Dobra. Strasznie smutne jest to, że on przywraca też
Czekam na rozkaz.
sobie w tym orlim rogu przez ten sekret punkt wytrzymałości. Za każdym razem, gdy zostaje ujawniony, sekret zyskuje punkt wytrzymałości. Ok. No ale teraz jak mnie nie zabije, to mam dużą szansę na G G. Bo to za cztery. Zaraz zobaczymy zresztą.
Mhm. No ale się nastarał tutaj. Po pierwsze zobaczmy, czy możemy zaatakować. Możemy.
Szkoda czasu, lecimy.
No cóż, wcale nie był taki pro. Ranga numer szesnaście, poszukiwacz przygód. Bardzo miło. To co? Ja muszę już piąta czterdzieści sześć, czas robić śniadanie, szykować się do pójścia do pracy. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!